Sesja Rady Gminy rozpatruje bardzo ważne zadania stanowiące o funkcjonowaniu gminy. Oprócz takich podstawowych rzeczy, którymi były sprawozdania przyjęte za ubiegły rok, sprawozdania poszczególnych komisji, było podjęte szereg ważnych uchwał. Te uchwały dotyczyły głównie pomocy raz dla seniorów, dla osób, które są czasami samotne, które nie mają osób bliskich, które mogłyby, które mają takie wsparcie poprzez możliwość skorzystania z naszego programu i otrzymania na przykład czy opasek takich, które, które ratują życie ludzkie i powiadamiają o niebezpieczeństwie. Dodatkowo przyjęliśmy bardzo ważną uchwałę, czyli taką tak zwaną uchwałę wytchnieniową, która mówi o pomocy dla rodzin, które mają osoby niepełnosprawne, a szczególnie dzieci, które mogłyby z, tej, z tego naszego programu korzystać. Podjęliśmy bardzo ważne uchwały. Ja się bardzo cieszę, ponieważ w ramach programu Stop Wykluczeniu otrzymaliśmy dofinansowanie prawie pięciu milionów na budowę zejść przyplażowych w miejscowości Stegna. W chwili obecnej kończymy procedurę przetargową, ale niestety wartość przedmiotu inwestycji, która była skosztoryzowana pod koniec roku na pięć milionów dwieście, w tej chwili najtańsza oferta była siedem milionów trzysta trzydzieści trzy tysiące, więc Rada dzisiaj zatwierdziła nam w budżecie te środki finansowe, mamy to w W P F-ie i będziemy mogli podpisać umowę na realizację z tego zadania. Bardzo, bardzo się z tego cieszę, ponieważ gmina Stegna na zejścia przyplażowe od, od lat oczekuje. No i do tej pory jak gdyby nie udało się tego tematu zrealizować, a w tej chwili mam nadzieję, że to będzie zrealizowane ku uciesze nie tylko mieszkańców gminy Stegna, ale przede wszystkim turystów korzystających, korzystających i przebywających na naszym terenie. Było poruszanych bardzo wiele spraw związanych no, z pobytem tu mieszkańców Ukrainy na naszym terenie. W tej chwili mamy ich wydane ponad osiemset peseli, przebywa ponad siedemset osób, one prze-, przebywają w różnych miejscach, są w części już sfinansowane, bo to przychodzą pieniądze od wojewody, więc te umowy, gdzie są prywatne budynki, gmina wiadomo, że spisuje ośrodki, bezpośrednio negocjują i z wojewodą. Dużo dzieci przebywa w poszczególnych naszych placówkach już oświatowych, najwięcej jest ich w Mikoszewie, w Jantarze i w Stegnie. Parę osób jest tylko w Tujsku, w Drewnicy w szkole nie ma w tej chwili ża- żadnej osoby. Także o tych wszystkich sprawach tu dzisiaj była mowa, także jestem wdzięczna Radzie za podjęcie tych wszystkich uchwał, które umożliwią nam poprawę tu życia mieszkańców naszej gminy. To za chwilę zaczyna się sezon. Ja się bardzo cieszę i chciałam podziękować, bo po tylu latach trudnych jakby rozmów udało nam się porozumieć i wypracować pewne stanowisko z lokalną organizacją turystyczną. Podpisaliśmy wstępnie porozumienie. Razem jak gdyby będziemy decydować o tym, jak pieniążki zostaną wykorzystane, bo do tej pory z opłaty miejscowej, którą gmina, którą zbierała, mogła, zbieraliśmy w, oko, w granicach, na ostatni rok był jakby najlepszy w okolicach dwustu tysięcy, a moglibyśmy zebrać pięć razy tyle. Więc w tej chwili wypracowaliśmy wspólne działania z lokalną organizacją turystyczną. Ustaliliśmy, że siedemdziesiąt procent zebranych środków będą przekazane na inwestycje związane z turystyką. Tak? No w tej chwili właśnie zbieramy pieniążki na budowę zejść przyplażowych w Stegnie, tak? Tą kwotę, która nam jak gdyby brakuje do, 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 do zrealizowania. Przygotowane są przez lot specjalne takie tabliczki, które mówiące o tym, że to są ośrodki, które wspierają działanie gminy i działanie branży turystycznej, więc tych działań zaczyna być coraz więcej. Mam nadzieję, że wygospodarowane pieniądze to nie tak, że my przekazujemy tego, tylko one będą wydzielone w funduszu gminy i ustalane wspólnie z lotem, jakie działania będą podejmowane. Myślę, że jest to taki mały pierwszy krok do tego, żeby, żeby było lepiej i żeby można było więcej tych środków pozyskać, bo im więcej ich pozyskamy, tym, tym to będzie korzystniejsze dla mieszkańców. My oprócz tego, że przekazujemy corocznie składkę w wysokości trzydziestu tysięcy na możliwość funkcjonowania tego lotu, za zebrane pieniążki w ubiegłym roku kupiliśmy tak zwane krzesła życia. One będą zamontowane dopiero do, do połowy czerwca. To są takie urządzenia, które już jakby po godzinach funkcjonowania ratownictwa będą mogły w przypadku jakiejkolwiek tragedii, co mam nadzieję, że żadnej nie będzie i, i, i tak przy tym będę obstawała cały czas, będą mogły ratować życie ludzkie. Ja myślę, że ten temat dopiero jeżeli zamontujemy, to ja myślę, że dopiero to pokażemy, na jakiej zasadzie będzie funkcjonowało. Więc ja bardzo dziękuję lotowi za naprawdę olbrzymie zaangażowanie, zaangażowanie za to, że wspierać będą gminę w realizacji tych ważnych zadań, tak.